Kocham cię, kocham cię, kocham cię, Polsko. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, Polsko.
Odnowili. Ładny w ogóle ten nasz Wyszków.
A czy wiecie, że w tym roku przypada okrągła rocznica powstania państwa polskiego?
No, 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 to oznacza, że Mieszko przyjął chrzest, no nie?
Tak.
Tak, tak.
I od tamtego momentu nasz kraj jest państwem chrześcijańskim.
No nie wiemy, jak wyglądało niestety to wydarzenie, no możemy się tylko domyśleć niestety.
Historycy mają podzielone zdanie na ten temat. Oto jedna z wielu wersji tych wydarzeń.
Przesławny Mieszko przez siedem lat od urodzenia był ślepy. Gdy zaś dobiegała siódma rocznica jego urodzin, ojciec, książę Siemomysł, zwoławszy wedle zwyczaju zebranie komesów i innych swoich książąt, urządził obfitą i uroczystą ucztę, podczas której skrycie, w głębi duszy, wzdychał nad ślepotą chłopca, nie tracąc z pamięci swej boleści i wstydu. A kiedy on siedział smutny i w żalu, inni radowali się i wedle zwyczaju klaskali w dłonie. Ale naraz doszła do ojca wiadomość, że ślepy chłopiec odzyskał wzrok. Matka, powstawszy od biesiady, poszła do chłopca, pokazując wszystkim biesiadnikom patrzącego już syna. I oto radość stała się powszechna i pełna, kiedy chłopiec rozpoznał tych, których poprzednio nigdy nie widział. I w ten sposób hańbę swej ślepoty zmienił w niepojętą radość. A wszyscy tłumaczyli księciu Siemomysłowi, że ślepota oznaczała, iż Polska była przedtem tak jakby ślepa. Lecz odtąd, przepowiadali, ma być przez Mieszka oświeconą i wywyższoną ponad sąsiednie narody. Zaiste ślepą była przedtem Polska, nie znając ani czci prawdziwego Boga, ani zasad wiary. Lecz przez oświeconego cudownie Mieszka i ona także została oświeconą, bo kiedy on przyjął wiarę, naród polski uratowany został od śmierci w pogaństwie.
Mieszko, objąwszy księstwo, zaczął dawać dowody zdolności umysłu i sił cielesnych. Dotychczas jednak w takich pogrążony był błędach pogaństwa, że wedle swego zwyczaju siedmiu żon zażywał. W końcu zażądał w małżeństwo jednej, bardzo dobrej chrześcijanki z Czech imieniem Dobrawa. Szlachetną siostrą księcia Czech Bolesława Starszego była, która okazała się być w rzeczywistości taką, jak brzmiało jej imię. Nazywała się po słowiańsku Dobrawa, co w języku niemieckim wykłada się dobra. Lecz Dobra, Dobrawa od, odmówiła poślubienia Mieszka, dopóki ten nie zarzuci zdrożnego obyczaju i nie przyrzeknie zostać chrześcijaninem. Gdy, gdy zaś on na to przystał, że porzuci siedem swych żon pogańskich, Dobrawa przybyła do Polski z wielkim orszakiem dostojników świeckich i duchownych, ale nie pierwej podzieliła z księciem Mieszkiem łoże małżeńskie, aż powoli, a pilnie zaznajmiając się z obyczajami wiary chrześcijańskiej, wyrzekł się błędów pogaństwa i przeszedł na łono Matki Kościoła.
Ich pierwszy biskup Jordan ciężką miał z nimi pracę. Zanim, niezmordowany w wysiłkach, nakłonił ich słowem i czynem do uprawiania winnicy pańskiej. I cieszył się wspomniany mąż i szlachetna jego żona z legalnego już ich związku, a wraz z nimi cieszyli się wszyscy ich poddani, iż z Chrystusem zawarli małżeństwo. A z tej to błogosławionej niewiasty Dobrawy spłodził Mieszko sławnego Bolesława, zwanego później Chrobrym, czyli dzielny i waleczny, który po jego śmierci po męsku rządził królestwem i za łaską Bożą w taką wzrósł cnotę i potęgę, iż ozłocił, że tak powiem, całą Polskę swą zacnością.
Aby lepiej zrozumieć to, z pomocą przychodzi nam projekt Dawniej i dziś. Jak zmieniło się życie na przestrzeni tysiąca pięćdziesięciu lat państwa polskiego. Projekt jest wykonywany przez klasę pierwszą B z gimnazjum numer jeden imienia Polskich Mistrzów Olimpijskich w Wyszkowie.
Hmm, wspólnie obejrzymy stoiska i dowiemy się co nieco o tej ważnej rocznicy.
O dobra.
No to co, idziemy?
Tak, dobrze. Dobrze.
Come on.
Weźmy książki.
E, kto był pierwszym królem Polski?
Pierwsza stolica Polski to? Gniezno. Dobrze. Ile y, krajów y, Polska ma jako sąsiadów? Czyli z iloma krajami graniczy Polska?
Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą.
Siedem. Dobrze. Jaki jest najwyższy szczyt w Polsce? Dobrze. Y, kim był Karol Wojtyła?
Papieżem Polakiem.
A ile lat bym był papieżem Polakiem?
Dwadzieścia sześć.
Dobrze, gratulacje.
Czyim imieniem nazwano bibliotekę naszą miejską?
Norwida.
Dobrze, a park?
Wazy. Karola Ferdynanda Wazy.